Witamy serdecznie koleżanki hodowczynie, kolegów hodowców. Myślę, że to miejsce już jest znane dla nas wszystkich, zwłaszcza dla naszych widzów. Kolejny raz odwiedzamy kolegę Adriana. Często tu u niego bywamy też z racji tego, że pewne rzeczy tutaj od niego sobie bierzemy do nas, do hodowli. Jak widzimy, sklep pęka w szwach. Za każdym razem tu widzę coraz więcej produktów, coraz ciężej, że tak powiem, nogą stanąć. <laughs> Jest naprawdę dużo. Widzę, że Adrian tu się bardzo rozwija pod tym kątem, jeżeli chodzi o sklep, no bo stronę internetową też nową zrobiłeś, tak? Stronę, przez którą można zamawiać produkty. Jest panel użytkownika, gdzie można po prostu sobie wszystko zamówić. Można też oczywiście telefonicznie, dzwoniąc do Adriana. Jak widzimy, cały czas pełno nowych rzeczy. Widzę, że też masz fajne zegary, nie? Takie
No fajnie z gołąbkiem.
stricte z gołębiem. O, ten jest bardzo ładny. Dużą popularnością też cieszą się koszulki, sweterki, czapeczki i widzę różne takie rzeczy w wykonaniu właśnie tutaj firmy Adriana. Także bardzo fajne to jest. Ja sam osobiście kilka mam takich koszulek. To już właśnie dostałem od moich pracowników ochrzan, że wszystkim nie zrobiłem, także będę musiał złożyć zamówienie. No i co? No przede wszystkim produkty nasze, produkty gołębnika Giewont, firmy Giewont, Pro Giewont dokładnie. Tutaj też są w ofercie u Adriana w sklepie. My nie zajmujemy się jakby handlem takim ogólnym na całą Polskę. Stricte te wszystkie produkty są dostępne tutaj właśnie u Adriana. Generalnie te produkty zostały wyprodukowane z myślą pod wspólny gołębnik. Z racji tego, że w tym roku dosyć dużo mamy tych gołębi, to też postanowiliśmy jakby współpracować z firmą Transfit, która wyprodukowała dla nas produkty właśnie takie, jak my potrzebujemy. No, pod nasze zamówienie składy były tutaj ustalane, jak, że tak powiem, z ekspertem z ich firmy. Na naszym spotkaniu ustaliliśmy co i jak. Generalnie wzorowaliśmy się na najlepszych markach, patrzyliśmy, co tam jest. No i jeszcze za doradztwem tych ekspertów oni sami zaproponowali, że można pewnych rzeczy dołożyć, aby produkty super działały. No, na pewno takim topowym produktem, który praktycznie codziennie używamy na wspólnym gołębniku, jest Herbal Mix. No i tutaj Adrian też dzisiaj właśnie my się spotkali, mówi, że bardzo dużo hodowcy teraz to używają przy młodych gołąbkach.
No. Zioło, bardzo, bardzo dobre.
Tak, widzimy tutaj mamy liść mięty, liść szałwi, liść rumianku, pokrzywa, oregano, ostropest, koper, tymianek, cebula, czosnek, czarny kminek, anyż, eukaliptus, jeżówka, pyłek kwiatowy, nagietek, imbir, Jaskółcze ziele, także widzimy dużo tych ziół jest. Tutaj jest, nawet nie liczyłem, ale chyba z 17 ziół. Bardzo fajne te zioła są teraz właśnie w utrzymaniu zdrowia, no bo przede wszystkim hodowcy odsadzają te gołębie, jakieś szczepienia, jakieś próby może już podlotów, takich rzeczy, no to te gołębie są naprawdę, że tak powiem, narażone na różne teraz. To jest taki moment, gdzie są narażone na różne infekcje, różne choroby, więc to tak zabezpieczająco, żeby też hodowcy wiedzieli, że jak dostaną adeno gołębie, czy zachorują, podając taki środek, no nie wyleczymy ich tym, to na pewno, to po prostu nie czarujemy, mówimy jak jest, ale dokładnie zabezpieczymy, będziemy zapobiegać właśnie, żeby się te infekcje nie...
No ale dając go 3 razy w tygodniu, to zapobiega. A jest naprawdę bardzo dobry. Dostałem informację od kilku hodowców, bardzo dobrych hodowców, którzy zakupili.
I przede wszystkim cena, bo tutaj mamy praktycznie ile?
Wynik,
Pół kilograma tego zioła, nie?
no i to się no 45 zł.
400, przepraszam, gram.
No 400 gram, 45 zł, nie?
No to jest, porównując z innymi na rynku, no myślę, że to nie jest drogo. Dobre, wracając teraz tak, bo jest okres szczepień, no wiadomo, pierwszych treningów, no ogólne osłabienie dużo, hodowcy trzeba witaminą B wzmacniać gołębie. Na pewno część hodowców używa różne tak zwane chemie, jak to hodowcy mówią, antybiotyki, więc na pewno przy antybiotykach polecamy witaminę B. Jest to fajna, gęsta, czerwona taka witamina, ja tego nie będę otwierał. I można to fajnie stosować na karmę. My też to właśnie często teraz po szczepieniach na ospę potem dawaliśmy, także to super działa. Właśnie w takich momentach osłabienia, nie? Czyli szczepienia, jakieś treningi przy jakichś kuracjach antybiotykowych, bo wiadomo, trenujemy hodowcy, może pojawić się jakieś adeno czy coś, używacie jakichś antybiotyków, ja nie wnikam, ale zabezpieczcie gołębie właśnie witaminą B. Można równolegle podawać z tymi rzeczami i to super działa. No teraz też jest okres maratonów, takich cięższych lotów, bo wiadomo, już dystanse są większe. Energo Oil, widzimy, tu jest olej taki energetyczny, który składa się dokładnie z tak: olej sojowy, kukurydziany, później konopny, lniany, słonecznikowy, z kiełków pszenicy, z czarnego kminku, sezamowy i lecytyna sojowa. Także tutaj mamy właśnie taki miks tych olejów, praktycznie każdy z tych olejów daje energię i oczywiście, żeby oleje były przepalone, to też akurat tu pod ręką nie mam, ale pewnie tu gdzieś Adrian ma, więc mu gdzieś tu wejdę. O, dokładnie. Ma tu na półce CK Power.
CKP.
CK Power jest to kombinacja dwóch środków karnityny, kreatyny. Czyli tutaj, no i oczywiście wzmocnione też są witaminami. Tu wszystko jest opis dokładnie co, jak I polecam polewać olejem, zasypywać tym środkiem. To jest naprawdę energia, power taki dla gołębi.
Wytłumaczmy może, czym jest ta L-karnityna czy kreatyna.
No generalnie przepala tłuszcze, nie? Czyli olej, który podamy, jest jakby paliwem, a to jest jakby zapłonem, nie? Żeby wiadomo, jak to się mówi, był ogień, to trzeba dać paliwo i trzeba go podpalić. <laughs> Więc tak już <laughs> mówiąc prosto, no to tak to wygląda. Czyli musimy zbudować gołębie, wyposażyć je w tłuszcze, żeby z tych tłuszczów przerobiły to na energię. To jest potrzebna właśnie karnityna. Karnityna przerabia, kreatyna buduje mięśnie, odżywia mięśnie. No i oczywiście tu jeszcze są witaminy D3, witaminy B2, B1, B6. Generalnie te wszystkie, no witamina B no to jest praktycznie do wszystkiego potrzebna cały czas, no. Do odżywiania mięśni, no i wszystkiego, całego organizmu. No, witamina B no to taka jest, powiedzmy, podstawa jak chleb powszechny, mówiąc krótko, żeby to każdy mógł zrozumieć. Co dalej? Żebyśmy tu za dużo nie namieszali. Origa Ferm, czyli no to dokładnie, <laughs> najlepsze środki zostawimy na koniec.
To a number one zostaw na koniec.
Origa Ferm, czyli drożdże. Te drożdże są wzmocnione oreganem i też kurkumą. Oczywiście, bo w pierwszej wersji mieliśmy same drożdże z oreganem, a później mieliśmy plus kurkumę. Także mogą jeszcze występować w sprzedaży z samym oreganem, ale też występują z kurkumą. I wiadomo, drożdże to jest też duża dawka witaminy B, czyli przy tych szczepieniach można jakimś olejkiem zwilżyć, czymkolwiek i podawać jak najbardziej drożdże, żeby wyposażyć te gołębie w witaminę B, czyli cały czas budować im tą odporność. Można łączyć hodowcy Herbal Mix z drożdżami. To jak najbardziej te dwa środki można łączyć teraz, bo tu praktycznie jest taki okres przygotowania, żeby te gołębie zbudowały tą odporność, żeby ten program szczepień, tego wszystkiego, tak jak każdy hodowca sobie tam coś zaplanuje, żeby te gołębie po prostu po swojemu przygotować. No co ja będę komuś mówił, czy tak, czy siak. Każdy ma swój jakby plan na to. Ja też mam swój, każdy przygotowuje, ale myślę, że te rzeczy jak najbardziej przy szczepieniach. No Aminomax, aminokwasy, no które praktycznie trzeba cały czas podawać. Jak przy szczepieniach, przy zmęczeniach, przy zakwasach, przy treningach, przed lotem, po locie. To myślę, że to jest podstawa, nie? Regeneracja mięśni, w ogóle no, zakwasów, poprawa kondycji, formy. Także no myślę, że aminokwasy, żeby hodowcy szybko zrozumieli, co to jest, to mogę to porównać do na przykład tolaminu lub do jeszcze z Baksa jest też glutamin. Także że te Aminokwasy są bardzo do tego podobne, z tym, że uważam, że pewne rzeczy mają lepsze. Ale to myślę, że każdy niech wypróbuje, co ja będę dużo tutaj zachwalał. Adrian sam powiedział, że te dwa środki to <laughs> schodzą.
Bardzo fajne. Najbardziej się przydają te środki, tylko tak jak mówiłem, tam
Cena za to pół litra tu jest.
aminokwasy 30 zł półlitrowe kosztują.
No.
Ale co chciałem powiedzieć, tak jak tobie już informowałem Ciebie, że klienci, niektórzy tam dzwonili do mnie przy trzymaniu w ciepłym miejscu, jak odkręcali, coś tam fukło. No ale czemu? No bo tu nie ma żadnych, ale tu też nie ma chemii w tym.
Witamina B.
Nie ma
Konserwantów żadnych po
Konserw
konserwantów
prostu.
dokładnie.
danych do tego, więc to też trzeba na to patrzeć, że takie środki trzeba trzymać w lodówce, najlepiej w najbardziej chłodnym miejscu. No i w cieniu dokładnie, bo są hodowcy, to dzwonili, no trzymał na oknie w gołębniku, no to sorry, no.
I w cieniu.
No, sfermentowało po prostu, no.
Nie obrazić się, no ale to nie da się takich rzeczy trzymać, no.
No, trzeba w lodówce.
No.
To tak samo jak elektrosol, podejrzewam, bo tu też jest dużo witaminy B.
Tak samutko, no.
Czyli te dwa środki, hodowcy, musicie pamiętać
To
Koniecznie.
o tym, żeby to trzymać w lodówce w chłodnym, w ciemnym miejscu, dokładnie.
chłodne, ciemne miejsce, no.
I wtedy na pewno gwarantujemy Wam, że tu się nic nie zafermentuje czy coś. No jak siedzi na oknie w 30-stopniowym upale, no to trudno się dziwić, no.
Ale są naprawdę
No to jest ta sama
Zresztą my tutaj właśnie bardzo fajny temat żeście poruszyli, bo my tu nawet z producentem też na ten temat rozmawiali o butelkach litrowych, dwulitrowych czy jakichś.
bardzo dobre.
No i tu właśnie oni nas przekonali do tego, że właśnie to, tak jak powiedziałeś, jest bez konserwantów, to trzeba w miarę szybko zużywać. Po otwarciu oczywiście trzeba szybko zużywać, dlatego są takie małe opakowania, żeby one w miarę szybko zostały zużyte, żeby się nie zepsuły. No jest temat prosty. No tutaj mamy też dawkowanie dość duże, bo jest 15 ml na litr wody. Ale tak jak mówimy, no cena, myślę, że inne aminokwasy są w podobnych tych dawkowaniach, no ceny inne.
dawkowaniach, a ceny są inne.
To każdy sobie sam porówna, co tu będziemy dużo gadać, nie? No i tak samo tutaj elektrosol. To jest tak samo elektrolity, dużo witaminy B. Teraz tak, treningi pierwsze, loty, czy też przy szczepieniach, żeby wzmocnić ten organizm, jak najbardziej można to podawać. No tak Adrian powiedział, no to praktycznie co drugi dzień może lądować przy gołębiach, to na pewno nie zaszkodzi w żaden sposób, tylko wspomoże. I tak jak mówię, tutaj jest dawkowanie duże, ale też jest cena dobra i myślę, że no adekwatnie do produktu, nie? I tutaj elektrolit to chyba każdy wie, jak podawać, no ale przede wszystkim tak, w dniu koszowania można podać, czy tam dzień przed koszowaniem, bo hodowcy raczej w dniu koszowania stosują czystą wodę, więc tutaj nie chcemy nikomu jakby narzucać, ale myślę, że jak w dniu koszowania, nawet rano podacie, jak jest po południu koszowanie, nie zaszkodzi.
Na krótki lot jest dobrze podać.
No, jak najbardziej. Ja nawet hodowcy zalewałem sobie karmę, żeby naciągła ładnie tego elektrolitu i to bardzo fajnie działa, bo można zalać karmę dzień wcześniej, karma wchłonie. Do wody, wodę można dać czystą, a karmę na przykład z dużą ilością ryżu, ryżu pady, bo on fajnie chłonie.
I wtedy po prostu te gołębie, trawiąc tą karmę, dostarczają elektrolitu po prostu do swojego organizmu. I wiadomo, woda szybko jest przetrawiona, a karma czasem nawet do rana, jeżeli ktoś podkarmi gołębie na lot, to czasem siedząc do rana w kabinie, to ten gołąb jeszcze strawia rano te resztki pokarmu, czyli jeszcze powiedzmy o godzinie, nie wiem, 5, 4 rano, jak strawia jeszcze ten pokarm, jeszcze dostarcza do swojego organizmu elektrolit, czyli praktycznie godzinę, dwie przed lotem. Także bardzo dobrze jest właśnie zalać takim elektrolitem i można jak najbardziej z aminokwasami po łyżce na kilogram karmy, żeby wchłonęło. To też nie chodzi o to, żeby nalać pół litra, a kilo karmy, no bo hodowcy no nie wchłonie pół litra, kilo karmy, no pływa to, nie? To też wszystko trzeba robić troszkę z mózgiem, nie? Żeby to wchłonęło i rano podając gołębiom, żeby to było suche już, nie? I wtedy tak, a wody czystej dacie, to wodę dostarczy. Woda gdzieś tam odparuje, ale wszystkie substancje odżywcze zostaną w tej karmie. Część wody zostanie wchłonięte do karmy, czyli ta karma już zostanie zwilżona i tą wodę gołębie odzyskują później przy strawianiu, nie? Także ja to przynajmniej tak robiłem, że mieszałem te dwa środki, dając po łyżce na karmę, zalewałem przy upałach przy tym i to bardzo fajnie się spisywało. Także te kilka produktów, hodowcy, uważam, to jest taki top teraz na właśnie przygotowanie młodych, przede wszystkim te zioła, to tu nie ma żadnych chemii, antybiotyków, wszystko jest naturalne. My przynajmniej tego używamy i działa. No a myślę, że każdy niech spróbuje, tutaj ceny są naprawdę super, także warto kilka złotych zainwestować, no i sprawdzić samemu, no bo wiadomo, każdy chwali swoje, <laughs> więc tutaj jest sprawa prosta. Ja jeszcze też tak w ramach wyjaśnienia, bo czasem do mnie, że tak powiem, na wspólny gołębi przyjeżdżają różne firmy, rozmawiamy, współpracujemy z różnymi firmami. Hodowcy tak mówią, że o, chwalisz to, za chwilę mówisz o tym, czy tam. Hodowcy, ja nigdy przed nikim furtki nie zamykam. Ja to kilka razy powtarzałem i cały czas to mówię. Jeżeli jutro ktoś przyjedzie do mnie i powie: Janek, mam środek, który kurwa naprawdę super, czy coś, ja go przetestuję, spróbuję, a później będę na ten temat mówił. Są środki, które pewnie są lepsze od tych. Nie mówię, że nie. No i no, też trzeba sprawdzić cenę. A są środki, które są dużo droższe, a są dużo gorsze. Także hodowcy, ja cały czas mówię, sprawdzić sobie samemu, bo zainwestować 30 zł nie fortuna, w inne rzeczy pewnie nie tyle płacicie. Sprawdzić i ocenę sami wystawicie, bo myślę, że każdy hodowca, który żyje z gołębiami, podając jakikolwiek środek, widzi efekty. Jeżeli środek zadziała, widać po tych gołębiach rano od razu reakcję po tych gołębiach.
Dokładnie.
Jeżeli nie widać reakcji, no to po co kupować? <laughs> Temat jest krótki, a te reakcje widać po pewnych rzeczach, bo jeżeli podacie to hodowcy w odpowiedniej dawce i odpowiednio przeliczając, musi być jakaś reakcja. Jest puch, jest tak samo tutaj. I to nie ma o czym nawet gadać. No.
Ja to zawsze mówię, sprawdzić i tak samo do mnie, ktokolwiek przychodzi z jakimkolwiek produktem, przed nikim bramki, drzwi nie zamykam. Zawsze mówię, zapraszam, porozmawiamy, posłuchamy, co macie do zaproponowania, bo przecież warto zawsze rozmawiać, warto poznawać świat, poznawać nowe produkty, no bo na tym przecież polega nasz sport, żebyśmy się rozwijali, szliśmy do przodu i po prostu poznawaliśmy nowe możliwości, które właśnie pewne środki dają. I to też trzeba hodowcy przede wszystkim wbić sobie w głowę jedną rzecz. Nie jest tak, że hodowca nie dba, nie leci, nie trenuje, nic nie robi, kapnie i będzie miał od razu 100% w konkursie.
I podaj, będzie efekt.
No to tak nie działa. To trzeba też kilka procent wspomagamy tylko tym. Jeżeli hodowco nie będziesz dbał, nie będziesz trenował, choćbyś całe wlał do poidła, nie pomoże. No trzeba niestety z gołębiami pracować. Trzeba, jeżeli już się chcemy bawić, chcemy lecieć na poziomie, no musimy niestety się poświęcić tym gołębiom. I to nie jest tylko moje zdanie, bo można porozmawiać z wszystkimi hodowcami, którzy lecieli na poziomie lub latają na poziomie, ile czasu poświęcają gołębiom, no i co trzeba z nimi robić. To myślę, że już każdy tam po swojemu wie jak co. Ja nie będę teraz też, bo to nie jest moment ani czas, żeby tutaj kogoś pouczać, ale tak to wygląda, żeby każdy był świadom. Tyle na temat tych produktów. Nie wiem, czy coś tu jeszcze... Adrian, masz jakiegoś nowe rzeczy, żeby tu coś się pochwalić hodowcom?
Nie, nie, no wszystko już jest po staremu. <laughs> Wszystko po staremu.
<laughs> Wszystko po staremu. No tak chcieliśmy też pokrótku omówić tutaj parę rzeczy, no bo tak to jest.
Jak zawsze full, ale...
No ale widzimy, że jest tu naprawdę, jest tu wszystko, począwszy od firm, nie wiem, no chyba już tu nie ma takiej firmy dla gołębi, która coś produkuje, żebyś ty nie miał, bo widzę, że jest tu i te są, aha, to przepraszam.
Nie, nie, jest, są jeszcze. Jasiu, są jeszcze, bo jeszcze mnie klienci zaskakują nieraz firmami, ale to...
A, tak. No ale widzimy tu środki TJW, Flyven,
Ale powiedzmy takie najbardziej popularne, znane to
Tak. To co
Ronfield.
raczej są.
trzeba dla gołębi jest.
Jest wszystko, można powiedzieć, no.
Jest wszystko. No.
A zresztą znając ciebie, to jak ktoś coś zamówi, to jesteś w stanie to w kilka godzin ogarnąć.
Ogarnę. Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Także wszystko tutaj można hodowcy jak najbardziej u Adriana dostać. Widzimy firmę Goldbeard, Ronfield, Goldwings, Volantora, dokładnie.
Volantora mamy tak samo tylko.
Widzimy też zapach naturalny tu.
Pozdrawiamy panią Marcelinę. A skąd masz firmę Volantor? Od pani Marceliny? Nie, też gdzieś załatwiasz, aha.
Nie, chyba, ja mam chyba z Blaszak w roboty. <laughs>
<laughs> No widzimy, fajne, fajne tutaj są produkty, wszystkie masz.
Opowiedz nam może, panie Piwowarczyk, o tym zapachu, który tutaj wisi.
Tu, to jest odstraszacz od czarownicy.
No, kwiatki.
Od czarownicy? O.
To jest na mole.
Tak. Albo na namolnych klientów.
No.
<laughs> No także hodowcy, no tyle, no bo cóż będziemy więcej tu Czarować. Jak tu mamy ostrasz od czarów, <laughs> więc <clears throat> tyle mamy do powiedzenia.
Jak te czarownice.
Pozdrawiamy i zapraszamy na stronę, powiedz Adrian, bo sklep PIWOWARCZYK.
No, sklep PIWOWARCZYK. Nic się nie zmieniło, tak jak kiedyś było, sklep piwowarczyk.pl.
.pl.
Wchodzimy na tą stronę i tam jest, podejrzewam, asortyment zdjęcia.
Dodasz pod filmikiem tam na wyżej strony.
Masz wszystko, czy... Wiem, ale pytanie, czy to wszystko, co tutaj masz, jest prawie. Pewnie nie nadążasz na bieżąco.
Prawie nie nadążamy z zakładaniem, ale prawie jest wszystko. No.
Czyli jeżeli hodowcy potrzebujecie jakiejś informacji, dzwonić, pytać. Myślę, że tu Adrian posłuży radą też. Zawsze hodowcom doradzisz co jak, nie?
Co wiem, to powiem.
No to normalne, no. <laughs> Także tyle, no.
A coś wiem.
No coś tam pewnie wiesz, no. A jak loty? Jak już do tego punktu doszedłeś, leci.
Nie zapeszajmy, no. Dobrze, no.
Jesteś zadowolony.
Dobrze zadowolony. Rocznymi wygrywam w oddziale, stypowany na trzecim miejscu, z całości na czwartym. Fajnie, no ale to jeszcze mamy trzy loty takie dość poważne, więc no.
To jeszcze różnie może być. No bo były też niespodzianki w całej Polsce, także was też dotknęły te niespodzianki, te bombki.
Ale jest dobrze, jest fajnie. No. Też, my mieliśmy taką jedną pincetkę właśnie, co ciężka bardzo była, ale dobrze, no jest dobrze, no. Jak jest gołąb, to jest na gołębniku, no.
Najważniejsze, że ty jesteś zadowolony.
No dokładnie.
Także że dziękujemy wszystkim hodowcom za uwagę. Zapraszamy tutaj do kontaktu z kolegą Adrianem, albo też ze mną, jeżeli chodzi o te produkty. Jak ktoś chce tutaj się zapytać o, nie wiem, stosowanie, o dawkowanie różne rzeczy, to zapraszam do kontaktu. Ale tutaj, jeżeli chodzi o zakup, to prosimy z kolegą Adrianem tutaj się kontaktować. Jeszcze dodam, żeby też było jasne, w jednym punkcie w miejscowości Klikuszowa pod Nowym Targiem też tutaj kolega Rypel ma te nasze produkty i też sprzedaje, są to nasze, oryginalne, także żeby, jeżeli ktoś będzie w tym sklepie, jak najbardziej można kupić, bo powiedziałem, że tylko u Ciebie, więc skłamałbym, jeszcze są w tym punkcie, także też można tam sobie zakupić jak najbardziej u kolegi Rypla.
A czy tamten kolega też robi wysyłkę?
Nie wiem, chyba nie, on chyba stacjonarnie, ale to myślę, że na stronie internetowej, jeżeli wpiszemy sobie sklep Klikuszowa, Rypel, myślę, że na pewno, bo nie pamiętam dokładnej nazwy, nie chcę tutaj przekręcić. Myślę, że tam wyskoczy kontakt, więc jak najbardziej można zadzwonić do tego pana właściciela i porozmawiać. W każdym bądź razie dostał od nas taki pakiet do sprzedaży, więc on to ma w sklepie. No i u Adriana. To są dwa punkty w Polsce, które to sprzedają. Chyba że jak najbardziej jakieś sklepy chcą powspółpracować z nami, ale to tutaj kontakt z Adrianem. Ja po prostu nie zajmuję się tą sprzedażą, tak jak wspomniałem. Te produkty zostały wyprodukowane stricte pod wspólny gołębnik do utrzymania gołębi na wspólnym gołębniku. A że wiadomo, firmy, które produkują, zajmują się profesjonalnie tą produkcją, nie robią tego w ilościach takich małych, tylko większych, no to też Adrian zaproponował sprzedaż tego, także dlatego to w ogóle jest sprzedawane, bo tak to pewnie podejrzewam byłoby tylko i wyłącznie używane dla mnie, dla moich potrzeb.
Ale że musi to być ilość taka większa zamawiana, z racji tego po prostu jest to sprzedawane, no mówiąc krótko. Także tak to wygląda w ramach wyjaśnienia, żeby hodowcy wiedzieli. Tu pod filmikiem na pewno dodamy numery telefonów, gdzie można zapytać. Zresztą w każdym katalogu. Masz tutaj katalog nasz?
Mam katalog. No.
Są oczywiście programy też żywienia, jak kiedy podawać. Także jak najbardziej można tutaj się sposiłkować. Podejrzewam, że Adrian daje to tutaj.
Wszędzie dajemy.
Mamy tutaj program żywienia podczas rozpłodu. Ja jak najbardziej na tym programie się tutaj opierałem i uważam, że bardzo fajnie młode się chowały, nie było problemów. Tutaj jest wszystko, też program lotowy. Oczywiście programu żywienia podczas lotów gołębi młodych nie ma, bo to było robione też na wiosnę. Myślę, że tutaj podczas młodych dużo się nie zmieni, także że jeżeli ktoś potrzebuje informacji, jak najbardziej. Ja myślę, że indywidualnie jestem w stanie hodowcom zaproponować tutaj formę podawania, jeżeli chodzi o młode. Myślę, że też taki program jakiś na pewno opracujemy. Podamy tutaj Adrianowi, także Adrian jeszcze zdrukuje i wrzuci tu ekstra ulotkę z programem żywienia podczas lotów młodych. Tutaj macie właśnie hodowcy opisane. Dystrybucja, czyli tu z panem Adrianem. Jeżeli chodzi o jakieś doradztwo, jak najbardziej do mnie można dzwonić. Także tyle hodowcy, nie przeciągamy. Życzymy wszystkim powodzenia w lotach. No i wszystkiego, wszystkiego dobrego, dobry lot.
Dobrego lotu.